Möchte ich Ihnen hier kurz als Hausmittel ans Herz legen.
Opowiedzieć krótko o aloesie, który stanowi domowy środek. W przeszłości rozmawialiśmy już o ProBalance.
Sie haben in der Vergangenheit schon mal über das ProBalance gesprochen.
Aloe vera jest jego doskonałym uzupełnieniem, bowiem usuwa toksyny i trucizny, odkwasza i odtłuszcza organizm.
Aloe Vera ist der optimale Partner, denn es entschlackt, es entgiftet, es entsäuert und es entfettet.
I to jest działanie nie tylko w ramach metabolizmu komórkowego, w ramach terapii metabolizmu komórkowego, ale i robi to makroskopowo w ścianie naszego jelita cienkiego.
Und das tut es nicht nur im Zellstoffwechsel. Bei der Zellstoffwechselkur tatsächlich makroskopisch auch in unserem Dünndarm bei. Es hilft sozusagen, den Darm zu reinigen. Und wenn der natürlich gereinigt ist, kann jetzt mit Kolostrum als Nährboden wesentlich effektiver wiederum dann eine Darmschleimhaut aufgebaut werden.
Pomaga on oczyścić jelita. I kiedy jelito zostanie już oczyszczone, to dzięki siarze, która zapewni odpowiednią pożywkę, mogę dużo lepiej odbudować na tym błonę śluzową i skuteczniej odbudować mikrobiom z Pro12.
Und darauf kann man dann natürlich mit dem Pro12 wesentlich effektiver wieder ein Mikrobiom setzen. Sehen Sie es so, wie, ich sag mal, wenn Sie einen schönen neuen Rasen einsehen wollen, das wäre das Pro12, dann brauchen Sie vorher erstmal ein Vertikutieren.
Można to porównać do sytuacji, kiedy chcemy posadzić piękny nowy trawnik, czyli tak jakby Pro12. Najpierw potrzebujemy wertykulatora, aby spulchnić ziemię i to czynimy za pomocą aloe vera.
Das machen Sie mit dem Aloe Vera. Dann müssen Sie den Boden düngen, das machen Sie mit dem Kolostrum.
Następnie należy dostarczyć nawóz, do czego służy kolostrum.
So kann man sich diese drei Produkte in etwa in Kombination vorstellen.
Te trzy produkty można sobie wyobrazić w takiej mniej więcej kombinacji.
Und dann noch das Balance dazu empfehlen, weil es Aloe Vera nochmal Aloe Vera unterstützt den gesamten Zellstoffwechsel, insbesondere das Aloe Vera Honey und das Aloe Vera Immun Plus.
Do tego polecam jeszcze ProBalance, bowiem wzmacnia on jeszcze efekt uzyskiwany dzięki aloesowi. Aloe vera wspiera całość metabolizmu komórkowego, w szczególności aloe vera o smaku miodu oraz aloe vera Immune Plus.
Aloe Vera Immun Plus finde ich jetzt gerade in der Immunologie extrem effektiv, weil es eben noch Zink und Selen, Vitamin C als modulierende Stoffe sozusagen fürs Immunsystem
Aloe vera Immune Plus uważam za wysoce efektywny, zwłaszcza w zakresie immunologicznym, bowiem zawiera dodatek cynku i selenu i witaminy C jako modulatorów dla układu odpornościowego, stanowiąc dla niego doskonałe wsparcie.
mit sich bringt. Daher ein perfekter Unterstützer für Ihr Immunsystem.
Jeśli Państwo niespecjalnie lubicie imbir, to należy po prostu wziąć produkt aloesowy o smaku miodu i on też zapewni doskonałe efekty dla metabolizmu komórkowego i układu odpornościowego.
Wenn Sie jetzt zum Beispiel ein bisschen Schwierigkeiten mit Ingwer haben, dann nehmen Sie einfach das Aloe Vera Honig. Auch hier haben Sie eine ganz, ganz tolle Wirkung für den Stoffwechsel und für das Immunsystem.
I tak dochodzimy do ostatniej części webinaru.
Ja, dann kommen wir zum letzten Teil des Webinars.
Prewencja jest zawsze lepsza niż leczenie.
Vorbeugen ist immer besser als Nachsorgen.
Oznacza to, że doskonała profilaktyka higieniczna naturalnie stanowi optimum.
Das heißt, eine perfekte Hygieneprophylaxe ist natürlich optimal.
I w tym momencie chcę Państwu przedstawić naszą serię Microsilver zawierającą mikroskopijne srebro.
Und hier möchte ich Ihnen das Microsilver, das mikroskopische Silber vorstellen. Sie müssen sich vorstellen, unsere Oberfläche, unsere Hautbarriere selber, die wird natürlich auch immer wieder durch viele krankmachende Keime gereizt und wird vor allen Dingen in der modernen Gesellschaft durch Textilien, durch Cremes und ich sag mal durch andere Dinge immer wieder gestört.
Wyobraźcie sobie Państwo, że nasza powierzchnia zewnętrzna, nasza bariera skórna jest podrażniana przez wiele czynników chorobotwórczych. Przede wszystkim w nowoczesnym społeczeństwie, przez tekstylia, kremy, a także przez inne czynniki. I w tej sytuacji substancje chorobotwórcze mogą wniknąć dzięki tej zaburzonej funkcji skóry lub błony śluzowej do organizmu.
Jetzt können praktisch plötzlich Erreger in diese gestörte Hautfunktion oder in diese gestörte Schleimhautfunktion eindringen. Und jetzt ist es natürlich sehr wichtig, denn jetzt ist diese unspezifische Abwehr, die gestörte äußere Darmmauer sozusagen an der Mundschleimhaut oder zum Beispiel an der Außenhaut überwunden.
W takiej sytuacji bardzo ważne jest, by nasza niespecyficzna reakcja obronna, która musi zadziałać w chwili, kiedy błona śluzowa ust czy nasza skóra zostaną pokonane, zadziałała.
Und jetzt brauche ich natürlich einen natürlichen Schutz, ohne mein eigenes Hautmikrobiom oder Schleimhautmikrobiom zu zerstören.
Teraz potrzebuję naturalnej ochrony, funkcjonującej bez uszkadzania mojej flory skórnej i flory błony śluzowej.
Und das bringt das mikroskopische Silber.
I to właśnie daje mikrosrebro.
Das ist hochreines elementares Silber.
Jest to srebro cząsteczkowe o wysokiej czystości.
Wir arbeiten hier mit der Partnerfirma BioGate zusammen.
W tym zakresie współpracujemy z przedsiębiorstwem BioGate.
Die haben ein patentiertes Verfahren Gefunden, wo sie durch eine Art schwammartige, poröse Struktur eine riesengroße Oberfläche schaffen können und damit extrem effektives Silber praktisch schaffen können.
które opracowało opatentowaną procedurę, w toku której dzięki swego rodzaju gąbczastej, porowatej strukturze uzyskuje się ogromną powierzchnię, by za jej pomocą z kolei uzyskać niesamowicie efektywne srebro.
Das heißt, wir brauchen sehr wenig, um eine riesengroße Oberfläche abzudecken.
Oznacza to, że potrzebuję tego bardzo niewiele, by pokryć ogromną powierzchnię. W tym mikrosrebrze piękne jest to, że działa ono przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo, działa przeciw grzybom, czyli przeciw bakteriom, wirusom i grzybom.
Das Schöne ist jetzt eben an diesem mikroskopischen Silber, dass es antimikrobiell wirkt, es wirkt gegen Viren, es wirkt gegen Pilze, also gegen Bakterien, Viren und Pilze.
Zaś interesujące przy tym jest to, że jednocześnie wzmocniona zostaje naturalna bariera skórna.
Und das Interessante ist, gleichzeitig wird die natürliche Hautbarriere gestärkt.
Oznacza to, że naturalna flora skóry nie jest obciążona, a całość odbywa się bez jakichkolwiek efektów ubocznych.
Das heißt, das eigene Hautmikrobiom wird eben nicht belastet. Das Ganze ist eben dann ohne jedwede Nebenwirkung, es ist klinisch durch die Firma Dermatest bestätigt und getestet und wird daher in allen Microsilver-Produkten benutzt, unter anderem übrigens auch in der Zeitguard-Serie, um sich sozusagen selber zu desinfizieren.
Wszystko to sprowadziło i potwierdziło przedsiębiorstwo badawcze Dermatest, a zatem to srebro możemy wykorzystywać we wszystkich produktach serii Microsilver, a także w serii Zeitguard, aby mieć możliwość samodzielnej dezynfekcji główki szczoteczki. Osobą, która stoi za tym wszystkim, za tymi produktami z mikrosrebrem, jest nasz dr Raimund Lierhammer, pełniący funkcję dyrektora działu kosmetycznego w LR.
Der führende Kopf dahinter, hinter Microsilver-Produkten, ist unser Dr. Raimund Lierhammer, ist der LR Director of Beauty, und der sagt ganz klar, aufgrund dieser hohen Wirksamkeit ist es natürlich naheliegend, dass man immer mehr in diesem Bereich entwickelt.
Na podstawie tej bardzo wysokiej efektywności mówi on, że naturalnie oczywiste jest, że w tym zakresie opracowuje się nowe produkty i jest on wiodącą siłą w LR w tym zakresie, która napędza nasz rozwój na tym polu.
Und er ist sozusagen die führende Kapazität bei LR, der das Ganze eben vorantreibt. Insbesondere möchte ich heute über das Thema Immunschutz, die Mundhygiene hier vorstellen, und zwar einmal unsere Mundspülung und zweites auch unser Mundspray.
Chcę omówić z Państwem dziś w szczególności w zakresie ochrony i odporności temat higieny jamy ustnej, to znaczy z jednej strony nasz środek do płukania jamy ustnej, a z drugiej strony nasz spray do jamy ustnej.
Die Mundspülung macht natürlich Sinn, weil ich nicht nur das Ganze im Mund hin und her bewegen kann, sondern dann auch gurgeln kann und damit natürlich in den Raum reinkommen.
Środek do płukania jamy ustnej stosujemy, bowiem nie tylko może on przepłynąć przez całą jamę ustną, ale mogę dzięki niemu też głęboko wypłukać sobie gardło, wskutek czego można wyeliminować 99,9% wszystkich substancji chorobotwórczych, nie naruszając własnej bariery ochronnej.
Damit werden eben 99,9% aller Keime beseitigt, aber ohne meine eigene Barriere zu zerstören.
Do tego w naszych produktach zawarliśmy jeszcze aloes, który, że tak powiem, wspiera florę bakteryjną jamy ustnej, wspiera higienę dziąseł i stabilizuje ją.
Zusätzlich haben wir dann Aloe Vera mit enthalten, das dann eben die Mundflora, ich sag mal, unterstützt, das Zahnfleisch unterstützt und stabilisiert. Fluoride wiederum sorgen dafür, dass die Zähne wieder Mineralien bekommen und Menthol und Minze sorgen zum einen natürlich für ein frisches Mundgefühl, haben aber auch nochmal immunmodulierende Wirkung.
Fluorki z drugiej strony dbają o remineralizację zębów, zaś mentol i mięta zapewniają z jednej strony naturalne uczucie świeżości w ustach, ale dodatkowo także mają działanie immunomodulujące.
Das Ganze benutze ich natürlich in erster Linie zu Hause, morgens zum Beispiel nach dem Zähneputzen und wenn ich unterwegs bin, da ist natürlich ein hervorragender Begleiter unser Microsilver Spray, nicht nur zwischendrin eine schöne Frische, sondern hat eben auch diese antimikrobielle, antivirale Wirkung und eben auch gegen andere Erreger wie Pilze und stabilisiert gleichzeitig durch das Aloe Vera Wiederum das Mundschleimhaut, das Zahnfleisch und hat zusätzlich eben Echinacea und Salbei, was wiederum auch sehr stark beruhigend wirkt.
Wykorzystujemy to naturalnie przede wszystkim w domu, rano, na przykład po myciu zębów, a także w podróży, wtedy można mieć pod ręką nasz Microsilver Spray, który daje nam nie tylko przyjemną świeżość, ale także odznacza się tym działaniem przeciwbakteryjnym i przeciwwirusowym, a ponadto zwalcza i inne substancje, takie jak grzyby. Dzięki dodatkowi z aloesu zapewniamy sobie stabilizację błony śluzowej jamy ustnej i dziąseł. Produkt ten zawiera dodatkowo echinaceę, czyli jeżówkę i szałwię, co działa intensywnie uspokajająco.
Auch beides wiederum immunmodulierend wirkt und Salbei natürlich nochmal eine sehr positive Auswirkung auf unsere Pigmente hat.
Zaś obydwie te rośliny mają właściwości immunomodulujące. Prócz tego szałwia bardzo pozytywnie wpływa na ilość żółci, mięta ma działanie immunomodulujące i nadaje świeżość.
Und die Minze dann hat auch wieder eine immunmodulierende Wirkung und eben natürlich auch einen frische Charakter. Die Wirkweise von Microsilver ist also so, dass Silberionen im Grunde die Stoffwechseltätigkeit der Erreger, der Bakterien, der Viren und Pilze stört, die werden attackiert und dabei wird aber eben das eigene Hautmikrobiom gar nicht belastet, gar nicht berührt und eben auch gar nicht kaputt gemacht.
Zasada działania mikrosrebra opiera się na tym, że jony srebra zasadniczo zaburzają metabolizm bakterii, wirusów i grzybów. Są one atakowane, przy czym flora bakteryjna naszej własnej skóry w ogóle nie jest obciążana, w ogóle nie jest naruszana, a zatem w ogóle nie ulega uszkodzeniu.
Und interessant ist, dass eben Laboruntersuchungen wirklich zeigen, dass das Ganze eben auch bei bestimmten DNA- und RNA-Viren wirkt und tatsächlich auch hier ist die Wirkweise im Labor nachgewiesen worden gegen SARS-CoV-2, also gegen Covid-19.
Interesujące przy tym jest to, że badania laboratoryjne wykazały faktycznie, że to wszystko działa także w przypadku wirusów DNA i RNA. I w tym zakresie także potwierdzono skuteczność wobec SARS-CoV-2, czyli COVID-19. I ostatecznie oczywiste jest, że wytwarza się nie tylko produkty, które powiedzmy działają w jamie ustnej, to znaczy na powierzchni jej błony śluzowej, ale i takie, które działają na przykład na powierzchni zewnętrznej skóry.
Und daher ist natürlich klar, dass man nicht nur Produkte macht, die letzten Endes, sage ich mal, im Mund wirken, also in der Mundschleimhaut wirken, sondern eben letzten Endes auch Außenhaut wirken. Die möchte ich Ihnen auch gerade vorstellen.
I takie właśnie chcę Państwu teraz przedstawić. W tym zakresie przykładowo mamy świetną serię środków do twarzy.
Wir haben hier zum Beispiel eine ganz tolle Serie fürs Gesicht.
Z jednej strony płyn do mycia twarzy i krem do twarzy, który oprócz tego świetnie nadaje się do stosowania przy wywołanym bakteryjnie trądziku.
Einmal Face Wash und Face Cream, die wir als hervorragend auch anwenden können bei Akne, die ja bakteriell bedingt ist. Auch das eine ganz tolle Kombination zu Zeitguard Pro an dieser Stelle anmerken.
Jest doskonałym dodatkiem do Zeitguard Pro, co w tym miejscu pragnę podkreślić.
Dann haben wir das Microsilver Shampoo, was sich
Mamy także szampon Microsilver, który doskonale sprawdził się na łupież.
sehr bewährt hat. Wir haben das Microsilver Deo, was hervorragend dadurch wirkt, dass dieses mikroskopische Silber die Bakterien sozusagen eliminiert, die eben den Schweiß zersetzen und daher diesen strengen Schweißgeruch machen.
Prócz tego dezodorant Microsilver, który działa doskonale dzięki temu, że to mikrosrebro eliminuje bakterie odpowiedzialne za rozkład potu, wskutek czego przyczyniają się do tego nieprzyjemnego zapachu potu.
Und da ist natürlich Microsilver Deo sozusagen ein Deo, was an der Ursache ansetzt, was bei der Ursache wirkt.
W ten sposób nasz dezodorant z mikrosrebrem zwalcza przyczynę powstania przykrego zapachu. Mamy także dodatkowo w ramach higieny jamy ustnej także pastę do zębów z mikrosrebrem, którą chcę jeszcze Państwu opisać.
Wir haben dann zusätzlich für die Mundhygiene noch unsere Microsilver Zahnpasta, die ich Ihnen hier noch ans Herz legen möchte.
I jest prócz tego jeszcze
Und ganz häufig unterwegs, schauen wir mal, wie oft sind wir unterwegs, fassen Türklinken an, Hauptgriffe, Geländer, drücken auf Fahrstuhlknöpfe oder, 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 oder und können uns nicht immer die Hände waschen.
jeden produkt świetny w podróży. Spójrzcie Państwo, jak często chwytamy w podróży klamki, uchwyty, barierki, naciskamy przyciski wind i tak dalej. Przy czym nie zawsze mamy możliwość umycia rąk.
Und da ist natürlich das Microsilver Gel, das Handgel oder auch die Microsilver hervorragend geeignet unterwegs, passt in jede Hosentasche, passt in jede Anzugstasche oder auch in jede Tasche.
I w tej sytuacji świetnie sprawdza się żel z mikrosrebrem, żel do rąk, a także krem do rąk z mikrosrebrem. Doskonałe w podróży. Zmieszczą się do każdej kieszeni spodni, do kieszeni marynarki czy do torebki.
Auf jeden Fall möchte ich Ihnen die anderen Microsilver
Chciałem po prostu polecić Państwu w tym miejscu jeszcze te pozostałe produkty zawierające nasze mikrosrebro.
nahelegen. Ja, nun wissen Sie auf jeden Fall, wie unser Immunsystem funktioniert, warum ich Kolostrum einen Zaubertrank der Natur nenne, warum Microsilver ein wahrer Viruskiller ist, was wir sonst So an Hausmitteln unserer Hausapotheke haben.
I teraz wiecie już Państwo, jak działa nasz układ odpornościowy, dlaczego nazywam kolostrum, czyli siarę, magicznym eliksirem natury. Dlaczego mikrosrebro jest prawdziwym pogromcą wirusów. A także poznaliście inne środki z naszej domowej apteczki.
Und ich darf mich an dieser Stelle recht herzlich bei Ihnen bedanken fürs Zuhören und hoffe, dass wir uns bald nochmal in einem Webinar sehen oder vielleicht sogar live.
W tym miejscu chcę Państwu serdecznie podziękować za Państwa uwagę i mam nadzieję, że wkrótce znów zobaczymy się podczas kolejnego webinaru, a może nawet na żywo. Chętnie przyjadę do Polski.
Gerne nach Polen.
Na zakończenie chciałbym życzyć Państwu dużo zdrowia.
In diesem Sinne wünsche ich Ihnen maximale Gesundheit. Ihr Health Christian.
Wasz Health Doc Christian Alfred Kunst.